O, i to jest bardzo fajne pytanie. Już odpowiadam na nie. Więc, czym jest wyprzedzanie? Przypomnijmy sobie i gdzie wyprzedzać nam nie wolno. Ale już pomijamy to wszystko, czy można wyprzedzać, czy nie można wyprzedzać i kiedy można wyprzedzać i czym jest wyprzedzanie. Tylko wyobraź sobie sytuację, kiedy jedziesz prawym pasem, lewym pasem też jadą pojazdy, tylko wolniej. Wchodzą piesi po lewej stronie jezdni i pytanie, czy ty tych pieszych widzisz? Nie widzisz tych pieszych. Przecież jeżeli ktoś na tą jezdnię wchodzi po lewej stronie, to najzwyczajniej w świecie ty nie widzisz jego, on nie widzi ciebie, on jest na przejściu dla pieszych i ty po prostu stwarzasz poważne zagrożenie. Już tutaj nie mówię o tym pierwszeństwie, już tu nie mówię o tym w ogóle zasadach wyprzedzania. Mówię o zwykłym, zdrowym rozsądku, który zawarty jest, uwaga, w artykule trzecim ustawy Prawo o ruchu drogowym. Nie narażać nikogo na szkodę, nie zakłócać porządku na drodze, bla, bla, bla i tak dalej. Przez działanie rozumie się zaniechanie. Tak jest w artykule trzecim ustawy Prawo o ruchu drogowym. Więc jeżeli zastanawiacie się, czy włączyć kierunkowskaz, czy nie włączyć kierunkowskazu, to jego włączcie. Jeżeli zastanawiacie się, czy wjechać, czy nie wjechać, to nie wjeżdżać. I przede wszystkim musimy uruchomić zdrowy rozsądek, logiczne myślenie, a także myślenie o innych. Amen. Aha, i jeszcze jedno. Gdy będziesz przejeżdżać obok tego pojazdu, który jedzie lewym pasem pięć czy dziesięć na godzinę na przejściu dla pieszych, na przejściu dla pieszych o ruchu niekierowanym oczywiście, to automatycznie przerywasz sobie egzamin. <clears throat> Ale to jeszcze nie wszystko, bo tracisz tylko sto czterdzieści złotych. Natomiast jeżeli w realu, normalnie jadąc, taki numer robisz i widzi to patrol, to oni cię zatrzymują i za wyprzedzanie na przejściu dla pieszych to jest tysiąc pięćset złotych mandatu, o ile dobrze pamiętam, i nie pamiętam ile punktów karnych. Ale jakoś dużo, więc no cóż.